Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z God of War'a. Na początku chciałem trochę przeprosić za mój głos, bo jestem chory, też z tego, jakby z tej okazji wiele nie będę mówić, bo nie chcę po prostu wam psuć wrażeń z rozgrywki, tak mogę powiedzieć. Yy, dobra, jesteśmy dalej w yy, okrągłej świątyni, ale na początku co chciałem zrobić? Yy, może nie w pancerzu, tylko co ja mam te karwasze z wilczej skóry. Hmm. Dużo tego, ale nieważne. Yy, właśnie, co chciałem zrobić w umiejętnościach. Chciałem kombi- to. Po wykonaniu precyzyjnego rzutu słabe punkty i trafienia w głowę wciśnij Y podczas błysku przywrócić lewiatana. Okej. Okay. To, to chciałem odblokować, ale tylko po to, żeby mieć to. Eksplozja mrozu, że jak znowu rzucę, to będzie coś takiego. Czyli musimy podczas rzutów, na przykład w głowę, jak wracamy, musimy kliknąć Y i jak znowu rzucamy. Dobra, rozumiem. Tylko tutaj jeszcze chcę zobaczyć. Yy... Aha, bo tego nie mam na przykład. Nie, dobra. Czyli cyk. Nie tam. Też dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków God of War'a.
Bingo!
Okej.
Uwaga, ojcze!
I widzieliście teraz. Uff, blisko było. Też sorry, jeżeli ten fragment przechodziłem na odcinku, ale wiecie, że God of War się bardzo dokładnie nie zapisuje. Aj, to jest przywoływacz. Czekajcie, ja przywoływacza muszę załatwić.
Powiedz kiedy!
Nie!
Uwaga, ojcze!
Głupio zrobiłem, że się cofnąłem, bardzo głupio. Uniknąłem w ogóle?
Uważaj! Gotowy!
Ale taki plus, że oni mają powiedzmy trzy cztery ataki, których jak zapamiętacie, to jest spoko, bo da się mniej więcej wyczuć, jakich ataków użyją. No dobra, teraz nie podejdzie do mnie.
Gotów, ojcze!
To już upuściłeś? Nie.
Przywracasz wszystkie drogi.
Informacje, czyli skrzynie Norn, nielegendarne skrzynie. Na razie całą resztę mamy. Kruków Odyna na przykład w ogóle nie widziałem w tej lokacji. To wygląda podejrzanie.
Hmm. Musiałbym rzucić tak, żeby to wszystko się zbiło, tylko że nie mam pomysłu, jak rzucić.
Hmm, to chyba za trudne. Może znajdziemy światło gdzie indziej.
Nie, daj mi chwilę.
Nista!
Czekajcie, trzeba się pod odpowiednim kątem ustawić i trzeba odpowiednio rzucić. Cyk. Hmm. Czy tam coś jest też dalej?
To zbyt trudne. Chodźmy.
Jeszcze nie.
Widzisz, Atreusie, każesz iść, ale odejść nie mamy, bo by się pokazało na mapie. Czy tam bardziej na kompasie. Hmm. Bo patrzcie, jak topór rzucę, to on do mnie wraca jakby pod kątem. Dlatego trzeba to w taki sposób rzucić, żeby po łuku nam to wszystko odblokował. Co, tak? Tak, i załóżmy, żebym się tu ustawił. Nie. Wiecie co, poczekajcie chwilę, ja pokminię. Wiecie co już? Popróbowałem trochę. To najwidoczniej trzeba w linii zniszczyć. Jak mamy tutaj, zobaczcie, trzy pod... No może nie pod rząd, ale jakby w linii mamy trzy. Tylko muszę dobrze wycelować. O, tu mamy na przykład linię. No właśnie. Czyli jedną mamy z głowy, tak drugą. To też z głowy i jedyne, które nam zostały, to te. Do wejścia. Dobra, ale trzeba było pomyśleć tro- trochę. Ale okej, zbadaj gniazda. Się boję bez tarczy wjeżdżać, ale no. Szczególnie, że słyszymy muzykę, jakbym miał się bić z jakimś bossem.
Chyba nie powinno nas tu być.
Aha, ja nawet... Nawet tarczy nie mogę wyjąć.
Słyszałeś to?
Zachowaj ostrożność i bądź blisko.
Hej, gdy dotrzemy do światła, jak zabierzemy je do Bifrostu?
Wiedźma mówiła, by w nie wejść.
Tak?
Gdy została wyrwana z tego świata.
Aha, jak ja to przegapiłem?
Bardziej obchodził cię jej los niż nasz cel.
Ojciec!
Cicho! Mam go! Użyj noża!
Przestraszyłem się, nie powiem.
Mało brakowało.
Nie oddalaj się, chłopcze.
Nie musisz mi mówić.
Ale to wygląda jak z horroru jakiegoś w sumie.
O, to takie lepkie. Kolejny!
Cofnij się!
Światło!
Jesteśmy już blisko celu, ale bądźmy ostrożni. Rozumiesz?
Tak.
Światło Alfheimu. Zniszcz gwiazdę i zdobądź. Okej.
Tam. Bądź gotowy, gdy upadnie. Będziemy musieli szybko uciekać.
Dobrze.
Mówisz o tym, Kratosie? O, już myślałem, już chciałem mówić, że nie w taki sposób, a proszę.
Skacz, chłopcze!
Dobra! Uwaga!
Nadchodzą! Stań za mną i ochraniaj boki!
Tak jest! Dobra, walczymy! Uwaga!
Wiecie, co jest najgorsze? No właśnie za dużo ich. Atreus jest trafne spostrzeżenie bardzo, wiesz? Chciałem powiedzieć, że nie wiem, co jest gorsze, to, że jesteśmy na bardzo małej przestrzeni.
Okej. O właśnie, to jest ta eksplozja nowa. Czyli rzucamy i dwa razy Y. Tylko musimy rzucić na przykład w łeb. Proszę bardzo. Nie mam lewiatana. <laughs> Rzucam się na nich bez lewiatana. Aj, myślałem, że uniknę. Jeszcze kamerę zblokowałem. Okej. Ale wiecie co, oni są na dwa hity. Mają pierwszy level, to jest plus. Jakbyśmy mieli się bić, nie wiem, jakby byli na czwartym, to by był problem, ładnie mówiąc. Nie. Ech, chciałem tak... Wiecie co, chciałem wbiec z kowadłem Vivaldiego w nich. Nie wiem, dajcie mi użyć coś. No nic nie mogę zrobić, bo mnie bijesz. Kurde. Węglo elfie. Nie wiem, wnerwiają mnie już te elfy. Szczerze wątpię, że kiedyś trafimy na bardziej irytujących oponentów.
Chłopcze! Wywalczę nam drogę!
Może są na pierwszym poziomie, ale jest ich jakieś czterysta pięćdziesiąt osiem? Dobra, trzeba użyję.
Stwórz odstęp między salwami! Wąskie
Jak ostatni. Gdzie on zniknął? Oje.
Chłopcze!
Jesteśmy u podnóża światła.
Jesteś ranny?
Nic mi nie jest. Rany! Jak pięknie!
Pomijając setki mrocznych elfów, rzeczywiście ładnie.
Światło sprawia, że pojawia się cała świątynia. Jest jej źródłem.
Chwila. Słyszę... śpiew. Słyszę... Słyszę ją! Mówiłem, że ją słyszę! Myślisz, że tam jest? A! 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 To zabolało. Jakby mi się ręka zaczęła palić.
Zostań tu.
Ale chcę iść...
Zostań tutaj. Używaj go tylko w ostateczności.
Dajesz mi swój topór?
Pozwalam ci go podtrzymać. To nie jest prezent.
Ale i tak.
Śmieszne jest to, że ten topór przy Atreusie wygląda, jakby był taki olbrzymi. Dajesz mi go podtrzymać, piękne. Ehm, to było w planach Kratosie? Światło go pochłonęło? Albo jakaś wizja?
Co to jest? Fej?
Fej zaczęła latać, okej.
Musisz wrócić. Zostawiłaś mnie samego.
No właśnie, przecież ja nawet nie mam toporka.
Atreusie?
Z nim.
Ciekawa lokacja, taka szara. Bura i ponura.
Ciągle gdzieś odchodzi. Nigdy go nie ma. Nie chce mnie. I to się nie zmieni.
Hmm. Myślałem, że nowa lokacja jakaś, a to nie. Za tym światełkiem mamy iść, okej. No to nie jest nasz dom z Midgardu przypadkiem? Tak, to jest nasz dom z Midgardu.
Nie znam go, a on nie zna mnie. I nie chce poznać. Jestem silny, jestem mądry. Nie jestem taki, jak sądzi. Wiem lepiej.
A to z kolei statua Thora.
Nie rozmawia ze mną. Nie uczy mnie. To powinno spotkać jego. Słyszysz mnie? Jego, a nie ciebie.
Tylko pytanie, czy Atreus tak naprawdę myśli, czy właściwie to światło nam próbuje w głowie popsuć. Ale ciekawe. Co tam mamy wejść?
Tylko że wcale tak nie myślę. Wiesz, że go kocham. Po prostu chcę, by był lepszy. Wiem, że może. Więc jeśli on spróbuje, to ja też. Ale jeśli nie, to proszę wróć. Wiem, że gdzieś tam jesteś.
A to jest most, tak? Ten, który nam Mrok zablokował. Chociaż tak nie wygląda.
Fej. Czekaj! Wracaj! Nie! Nie! Coś ty zrobił! Czemu to zrobiłeś?
Pomogłem ci! Byłeś tam uwięziony! Czekałem i czekałem, ale nie wychodziłeś, więc cię wyciągnąłem!
Chłopcze! Nie było mnie tylko...
O Jezus!
Chwilę.
Nie! Nie było cię bardzo <coughs> długo! Nie wiedziałem, co robić! Zostawiłeś mnie! Znowu! <coughs> Nie obchodzę cię!
Biedny Atreus.
To niemożliwe.
Jak Atreus ich wyrżnął wszystkim.
Powinniśmy odejść, zanim tu wrócą.
Wszystkich tym lewiatanem.
Mam nadzieję, że masz czego chciałeś.
Też
Tak.
po części rozumiem i Kratosa, i Atreusa ostatecznie.
Spójrz, tam jest wyjście, ale nie ma światła dla mostu.
Kratos znowu zobaczył swoją żonę.
Jesteśmy uwięzieni, a siedziba wiedźmy jest bezużyteczna.
Ale ile nas tu nie było? Naprawdę ile? Też zobaczcie, ile Atreus wyrżnął tych elfów w międzyczasie. Nieźle. To wszystko to elfy. Dobra, ja myślę, że zakończymy w tym miejscu odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Widzieliśmy parę rzeczy w tym świetle. Też nie wiem, jak Kratos chce wyjaśnić, ile go tam faktycznie nie było, ale no. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć.